Jeżeli masz marzenia, jeżeli chciałbyś się spełnić, to zaufaj Jezusowi Chrystusowi. Dzisiaj trochę słów na ten temat, w jaki sposób Pan Bóg czyni cuda w naszym życiu. Siemaneczko, witam Ciebie, drogi ziomku i droga ziomalko, na vlogu pod nazwą Nieprzegadane. Taką serię filmików co jakiś czas będę, będę wstawiał na, na, na Facebooka i na YouTube'a, którego już dzisiaj możesz subskrybować, klikając dzwoneczek. Ksiądz Piotr Nadolski to mój osobisty YouTube, więc coś tam wleci. A chcę dzisiaj Tobie opowiedzieć o wydarzeniu WStańiSław dwa zero Skacz, bo to jest takie wydarzenie, w którym doświadczyłem od Pana Boga Jego niesamowitego działania i prowadzenia też w takich rzeczach związanych z finansami, z taką opieką Pana Boga w tym, co jest takie bardzo zwyczajne, byśmy powiedzieli, i codzienne. Słuchajcie, to wydarzenie WStańiSław jest wydarzeniem, które organizujemy sami, jako młodzież. Naprawdę właściwie nie mamy jakiegoś większego wsparcia, jakiejś potężnej siły, instytucji, która by stała za nami, ale sami, własnymi siłami próbujemy organizować koncerty uwielbieniowe. I w tym roku naprawdę mega, mega ciężko to wychodziło. Mieliśmy zrzutkę, ale tam naprawdę bardzo ciężko szły te wpłaty. No pewnie przyczyn jest wiele, bo COVID, ym, wcześniej mieliśmy też jedną zrzutkę, więc pewnie ta częstotliwość jakoś była taka rzeczywiście bardzo duża. I wydawało nam się, że no, w tym roku to raczej nam nie wyjdzie. Ale chcę podzielić się z Wami takim świadectwem, bo kiedy byłem na wieczorze modlitwy młodych, to podszedł do mnie pewien człowiek, który być może ogląda też ten filmik, a wydaje mi się, że może oglądać ten filmik. I ten człowiek dał mi, słuchajcie, kopertę. Dał mi w kopercie naprawdę niezły, niezły hajs. Byłem mega zdziwiony. Naprawdę nie spodziewałem się, że w tej kopercie będą takie pieniądze. I od tego momentu naprawdę Pan Bóg zaczął niesamowicie nam błogosławić. Zaczęły z różnych stron wpływać różne datki, fundusze na to dzieło. Udało nam się rzeczywiście uzbierać trzydzieści pięć tysięcy, bo to jest całościowy budżet tego wydarzenia. I słuchajcie, mówię Wam to dlatego, bo chcę Wam pokazać, że jeżeli naprawdę macie marzenia, jeżeli macie jakieś rzeczy, które chcecie w swoim życiu realizować, A wydaje nam się, że takim ograniczeniem na to są właśnie pieniądze, fundusze. To naprawdę zaufajcie Chrystusowi, bo On nie jest tylko Panem Bogiem, który chce spełniać te nasze duchowe, takie pobożne marzenia, pragnienia, życzenia. Trochę może zamykamy Pana Boga w takiej sferze bardzo sakralnej i wydaje nam się, że Pan Bóg to tylko te takie nasze pobożne życzenia wysłuchuje, a wydawałoby się, że prośba o, o kasę, o finanse, no to jest bezczelne proszenie Pana Boga o takie rzeczy. To ja naprawdę widzę przy organizacji tego wydarzenia, że tu Pan Bóg też błogosławi w tych rzeczach takich, no byśmy powiedzieli, może nie tyle, że światowych, ale w takich rzeczach bardzo świeckich, bardzo zwyczajnych. A wiemy, że bez nich też nie da robić się ewangelizacji na dobrym poziomie. Na poziomie, który nie będzie katolipą, ale na poziomie, który rzeczywiście będzie pokazywał nam, że możemy dla Chrystusa robić cudowne, piękne rzeczy. I w sumie chciałem z wami podzielić się dzisiaj tym moim takim krótkim świadectwem, moim doświadczeniem tego, jak Pan Bóg też to moje serce yy, przemieniał. Wtedy, kiedy byłem też w tym wszystkim załamany, zdołowany, a miałem takie momenty, kiedy naprawdę wydawało mi się, że to dzieło zupełnie padnie. Pamiętam, jak yy, byłem z księdzem Andrzejem Lojtkiem i z ekipą oazową na koncercie zespołu Lux Torpedy. To był taki, to był czwartek, pamiętam, że to był czwartek, dzień przed wieczorem modlitwy młodych. Wtedy byłem absolutnie zdołowany, załamany, właściwie z nikim nie chciałem gadać. To też dla tych ludzi pewnie było bardzo dziwne, bo ja zazwyczaj gdzieś w towarzystwie jestem taki no, do przodu, rozgadany, śmieszek i dużo osób też mnie z takiej strony pewnie zna. A wtedy rzeczywiście miałem w sercu no, taki niepokój, w sensie wydawało mi się, że nie, że tu nie wyjdzie, klapa, wstyd, siara, że po prostu y, to będzie porażka, że zawiodę młodzież, y, która gdzieś no, pokłada jakąś nadzieję w tym, że to wydarzenie rzeczywiście się odbędzie. Ale później rzeczywiście, kiedy się modliłem, to, to naprawdę w piątek, wieczór modlitwy młodych, to był czas wielkiej łaski i naprawdę, bracie, z tego miejsca chcę Tobie absolutnie podziękować za to dobro, które wtedy, które uczyniłeś. Ja wierzę w to, że Chrystus Tobą się też y, wtedy posłużył.
Później, wiecie, bardzo trudny czas na parę dni przed wydarzeniem, ten ostatni tydzień, te wszystkie strefy, te wszystkie przepisy, obostrzenia. Z jednej strony prawnie można zrobić, bo limit wiernych w kościele wtedy nie był niczym ograniczony. Dzisiaj, kiedy już ten film, vlog nagrywamy, już te przepisy są zupełnie inne, bardziej rygorystyczne. Ale odpowiedzialność gdzieś moralna, gdzieś poczucie, że jedni mówią robić, drudzy są bardzo przeciwko. Pytanie, na kiedy to przesunąć, perspektywa teraz jesieni, zimy, widzimy, że raczej będzie tylko gorzej niż lepiej. Wiosna, wielka niepewność, z drugiej strony artyści, muzycy, którzy chcą, by to wydarzenie się odbyło, gdzieś nawet jeżeli miałoby być tylko online, okej, można zrobić tylko online, ale dużo pracy, ta świadomość, że nie będzie ludzi tak na wydarzeniu realnie, też trudna taka perspektywa. Naprawdę wielki mętlik w głowie, serce, które no, to wszystko przeżywało, ale też naprawdę, kiedy Panu Bogu na modlitwie powierzamy te nasze trudności, rozterki, dylematy, to Pan Bóg daje pokój i wpisuje w nasze serce ten pokój. I też Chrystus niech jest uwielbiony, że to dzieło mogło naprawdę odbyć się w sposób dobry i, i, i bezpieczny. I też, moi kochani, chcę tutaj podziękować wszystkim tym ludziom, którzy naprawdę dali swoje serce w ten projekt, tym, którzy wpłacali datki, fundusze. Z całego serca Wam dziękuję, bo to dzięki Wam udało się stworzyć to dzieło. Naprawdę sami sobie to wyrwaliśmy i mogliśmy poczuć to, że jesteśmy naprawdę kościołem, który jest wspólnotą, że to nie jest mój projekt, to nie jest projekt gdzieś tam paru ludzi, którzy powiedzmy są gdzieś y, odpowiedzialni za to, ale że to jest nasz wspólny projekt, nasze wspólne dzieło. Dziękuję wszystkim tym, którzy wspierali też nas na duchu za każde dobre słowo. A kiedy fruwałem gdzieś tam y, ponad ziemią, za to, że byłem ściągany w dół, y, wtedy, kiedy byłem załamany, za to, że potrafiliście dać dobre słowo i powiedzieć, ziom, robimy, nie załamujemy się. Więc naprawdę ludzie są dobrzy, są kochani i fantastyczni i, i, i za tą waszą dobroć wam y, dziękuję. I tym, słuchajcie, chciałem się z wami podzielić tym, że, że Pan Bóg naprawdę uzdrawia te nasze też finanse, że Pan Bóg y, pozwala spełniać marzenia, że Pan Bóg daje nam fantastycznych ludzi, że Pan Bóg daje nam cuda, y, które są na wyciągnięcie naszej ręki. Tylko trzeba naprawdę otworzyć oczy na to wszystko, bo Chrystus żyje i jest pośród nas.
I tym chciałem się z Wami, słuchajcie, podzielić. Nie wiem, czy to jest długie, czy krótkie gadanie, nie wiem, czy to ma jakiś sens, yy, ład, ale od czasu do czasu właśnie będę tutaj wstawiał takie filmiki yy, w takiej właśnie nazwie serii Nieprzegadane, więc jeżeli będziecie chcieli to oglądać, to, to dajcie łapkę w górę, napiszcie jakiś fajny komentarz, yy, jakie też tematy byście chcieli, żeby były poruszane. Yy, tak więc trzymajcie się i do zobaczyska. Jezus Chrystus jest wielki, Jezus spełnia marzenia. Elo.